Moi drodzy, dzisiaj jest dwudziesty czwarty marzec dwa tysiące dwudziestego piątego. Goszczę w swoim pokoiku Łukasza, mojego mistrza, i mam dla was podstawową radosną wieść, że dzisiaj kanał Łukasza Nuty Wznoszą obchodzi okrągły,
Rok istnienia.
ma już roczek. To, to jest krócej niż mój kanał, natomiast oglądnięć ma dużo więcej, czego nie zazdroszczę, ale co mnie inspiruje do tego, żeby prosić was też o, o współpracę w rozwoju naszych kanałów, bo, bo połączyliśmy siły właśnie jego kanału i mojego. I dzisiaj jest ten jeden dzień w miesiącu, w którym się widzimy razem. Również się słyszymy. Dzisiaj właśnie Łukasz by zaprezentował, jak on czuje fisharmonię Millera. A mieliśmy dzwonić do pana Grabowskiego.
I może jeszcze zadzwonimy, bo to zrobił człowiek, który w moim przekonaniu jest geniuszem tworzenia tego typu rzeczy.
No. Sampli, tak, tak.
To jest, moi drodzy, sample dla każdego, który ma, kto ma dostęp do programu na H, <laughs> hashtag niesponsorowane, i kto ma kawałek dobrego komputera, bo to też, Romku, trzeba mieć kawałek dobrego sprzętu, prawda? Żeby, żeby to poszło.
No. To dobrze, to zapodaj na, na rocznicę twoją.
Posłuchajcie, jak to brzmi. Kawałek taki, nic konkretnego.
Mogę?
Proszę. Mhm. Ja wam pokażę coś na pobudce, bo Roman do tej pory nie wie, jak, jak ja to robię u siebie w domu, że to brzmi tak, jakbym się ciągle bawił. Pobudka z gorzkich żali. Ja to gram strasznie wysoko, nie nie, nie próbujcie tego śpiewać, bo to w tej tonacji to jest tragedia.
Ale zobaczcie, jak to brzmi. Pobu- pobudka do zabawy. No to...
<laughs> Dobra.
I pozwolę sobie dodać bas.
Tak. Niżej, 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 niżej. Jeszcze niżej. O!
Dzięki.
I następne moje ulubione. Ja to bardziej kocham. Nie wiem czemu, ale kocham ten fragment.
Lament duszy nad cierpiącym Jezusem.
I ja mam normalnie, że zamykam oczy i nie muszę patrzeć, jak widzicie, gdzie gram.
Uwielbiony bądź pochwalony, Boże nieskończony. Mamy jeszcze taki jeden pomysł na dzisiaj.
Mhm.
Są dwa. Jak coś przerobić ciasto.
Super, naprawdę.
Jedno, jedno jest szefa.
I tutaj dzisiaj należą się, moi drodzy, kilku osobom podziękowania, jak nie kilkunastu mm, osobom, które są ze mną od początku. Mm, Romku, ty jesteś od kiedy na tym kanale? Od bardzo początku, z tego co pamiętam. Ty przyszedłeś zaraz po, po powstaniu tego kanału, więc tobie dziękuję przede wszystkim za cierpliwość i za ustawianie mi O B S-a po raz enty, bo <clears throat> od niedawna nagrywam dla was w zupełnie innym studiu, w innej technologii i się wkurzam, bo nie umiałem tego ogarnąć, ale już
Trochę się już znamy, no. Ale mów do kamery ładnie.
już jestem,
Jest lepiej.
już jest lepiej. Natomiast człowiek, bez którego <clears throat> nic by nie było, siedzi tam i się chowa. Łukasz, bez ciebie prawdopodobnie nie byłoby tydzień temu live'a, bo wszystko było rozwalone i byliśmy w trakcie przestawienia całego studia, czego dowód macie na shortach. Dziękuję mojemu ojcu za cierpliwość i przestawianie po raz enty tego, co jeszcze nie działało. I uwaga, największe podziękowanie kieruję do kogo? Do naszych kapłanów. Do moich kapłanów z kanału Nuty Wznoszą, którzy objęli patronatem ten kanał z diecezji częstochowskiej, więc tu blisko miejsca, gdzie się teraz znajdujemy. Książę Dawidzie, jak ja to nazywam, księdza, księdza prezydenta. Dziękujemy za roczne przewodniczenie wszystkim liturgiom, wszystkim wydarzeniom tego kanału i za nieustanne modlitwy za mnie. Pozdrowienie dla księdza, dla brata Konrada, bo się zawsze zapomnę, że to jest brat zakonny, za jego ciepło serce i wprowadzanie takiej pięknej, luźnej atmosfery, nawet jak mamy problemy techniczne. Panowie, jesteście wielcy Bogiem i niech was Bóg błogosławi. A teraz może Romek powie, co jemu ten kanał dał, bo to też dla mnie taki, yy, taki feedback yy, jako Romana, jako widza też, jako przyjaciela. Yy.
Najpierw, najpierw banany.
O,
Uśmiechnięty jest, jesteśmy uśmiechnięci razem, bo jest wesoło.
tak, i to bardzo.
<laughs> Już. Co mi dał ten kanał? No, zobaczyłem, że człowiek, ja już to mówiłem, człowiek, który jest innym uczestnikiem internetu, robi dokładnie to samo. <clears throat> No co ja próbowałem robić, nagrywając liturgię godzin.
No i kiedyś wyszukiwarka Google mi podała taką radę, że jeżeli chcę rozwijać kanał, to powinienem znaleźć sobie znajomych, którzy robią, mają podobną pasję. Ja tego nie zastosowałem, bo, bo nie szukałem nikogo tak naprawdę. To, jak się pojawił Łukasz w moim życiu, to jest tajemnicą Bożej Opatrzności i algorytmów YouTube'a <laughs> może po części. Coś masz do powiedzenia?
A te są bardzo nieprzewidywalne. Kochani youtuberzy, streamerzy, czy to organiści, czy co, cokolwiek, miejcie w ciemnym poważaniu mm, to, co robi O B S. Bo to, co on robi, to przechodzi ludzkie i boskie pojęcie, moi drodzy. Bo nagle, jak szanowani organiści, tak my yy, mieli po, no nie wiem, ja nie będę się chwalił, ale miałem po pięć tysięcy na jednym live'ie yy, czasami i nagle mam sto i takie what?
Mhm.
O co kaman? A tu koledzy z branży zajmujący się innym kontentem mówią mi, a co w tym takiego dziwnego?
Mhm.
To jest O B S! I wiecie co? W tym momencie pożałowałem tego O B S-a przez moment, ale patrząc jak to mi daje, jakie to mi daje komfort pracy, jakie wam daje sceny, jakie możliwości, i już przestałem żałować.
Mhm. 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 Tak. Ale zanim to się stało, myślałem, że Łukasz zejdzie po prostu. Ja, on był w takim stanie, słuchajcie, że po prostu no, musiał się wykrzyczeć, przemyśleć wszystko.
W jakim ja byłem stanie? A no, no mów, mów.
To było nie do zniesienia dla mnie.
Myślałem nawet o zamknięciu tego kanału i to, e, to nie były żarty, bo Roman mnie zna na tyle, że jak ja już mam, jak,
Coś mówi, to, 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 to spełnia.
jak coś robię i mi nie idzie, no to zaraz mam takie, że tracę czas i wiecie, i jest lekko lipnie, że tak powiem. A, a w jakim ja byłem stanie? A ja wam powiem. Na przykład takim.
Czyli już idę do grobu ciemnego, smutnego. Tam będę poczywał, tam będę poczywał aż do dnia sądnego.
I, i ja mówię, niech ten cały YouTube trafi jasny szlak. I nie będę...
My przepraszamy tak. YouTube przepraszamy, O B S-a przepraszamy, z, z, z wami współpracujemy, a przede wszystkim Pana Boga <laughs> przepraszamy za brak cierpliwości, bo chcielibyśmy dużo od razu.
I Pana Boga przepraszamy, bo to prawda, a przede wszystkim, Romku, ja sobie zapomniałem jednej ważnej rzeczy. Co to jest? Za czym ja siedzę w tym momencie? Prosta odpowiedź. Za kontubanem organów. Czyli jestem sługą Bożym organistą. Organistą, a nie youtuberem. Więc na jakie cyferki ja liczę? Po co mi cyferki? Zastanów się ty, Łukasz, do siebie sam mówię, czy ty przychodzisz do kościoła i siedzi jeden człowiek i mówisz, pierdolcie to. Wychodzę. Nie gram. Bo przecież ja nie będę mojego talentu.
Marnował dla kilku osób.
Tak. Ale tam cię ten powołał. Ten, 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 ten.
Jest krzyż z tyłu.
Wielki. Tam widzicie, kto mnie powołał. Jeżeli nie widzisz sensu, to patrz na, na krzyż i zagraj sobie i będziesz wiedział wszystko. Znacie?
Pamiętajcie wszyscy wierni, tak?
Nie. Zaraz koledze powiemy, co to jest. Challenge. Kto zna?
Króla wznoszą się ramiona.
Tak! Wygrał. Króle wznoszą się znamiona. I tam macie takie, um, takie, yy, yy, że na nim życie śmiercią kona. Jeżeli my nie będziemy jakby przeć za Jezusem, i fajnie, że to się wszystko stało w Wielkim Poście, bo ten Wielki Post mi przypomniał, że zawsze nie będzie cyferek, tysiąców yy, z przodu.
No post to też jest, Wielki Post to jest też umartwienie.
I pytanie, synu, czy ty będziesz robił mimo wszystko to, co robisz? Czy powiesz nie?
Zejdę z krzyża, nie?
Czy ja będę się zbawiał i zejdę z krzyża jak ten Mesjasz i będę wielkim tutuberem? No nie będę.
Mhm, mhm.
I wszystkim wam, którym nie idzie, <clears throat> jak powiedziała moja druga połówka, na koniec tak wam powiem.
Mhm.
Zastanówcie się, czy to was jeszcze bawi, czy już żeście zeszli tylko na cyferki i statystyki. Bo jak to przestanie być waszą zabawą i waszą pasją, które wam od, które was odpręża, to zejdźcie z YouTube'a.
Mhm, mhm.
I to niech będzie przesłanie tego jubileuszu. I jak zwykle moja, moja prośba, subskrybujcie Romka, ale i mnie. Odnośniki do kanałów naszych obu będą <clears throat> w tym filmie.
Mhm.
Film, jak się Romku zgodzisz, to się pojawi i na moim, i na twoim.
No da, no oczywiście.
I nazwiemy go Jubileusz współpracy.
<laughs>
I niech to będzie takim początkiem zacieśnienia tej współpracy już też na takiej kanwie bardziej współpracowej, że będziemy razem tworzyć też różne rzeczy. Jeszcze nie wiemy co, jak, ale coś z tego damy radę chyba stworzyć.
No tak. <laughs>
Bo nad cyklami trzeba pomyśleć, będę też myślał nad, nad wspierającymi. Jak już wspieranie kanału się załączy, to może tam gdzieś kawa z Panem Jezusem w dobrym towarzystwie. Może.
Dobrze, tymczasem dziękujemy za wysłuchanie.
Tymczasem borem lasem kończymy. I idziemy świętować.
Roczek.
I męczyć interwały, bo on tego nie potrafi. Ale to cicho.